To one dotykały zwykłych ludzi. Oto rok wcześniej w odległej Indonezji miała miejsce erupcja wulkanu Tambora, oceniana jako najpotężniejszy wybuch wulkanu w czasach mierzonych przez ludzkość. Żadne Pompeje, żaden Wezuwiusz, właśnie Indonezja i Tambora. W tym czasie z wnętrza Ziemi wydobyło się na powierzchnię około 100 km sześciennych materiału wulkanicznego. Słup wybuchu osiągnął wysokość 44 km, a huk był słyszalny w promieniu ponad 2000 km. I teraz ktoś zapyta, cóż to ma wspólnego, panie Marku? No, ten wybuch wulkanu na jednej z wysp Oceanii do tego, co działo się w Europie. Otóż najdrobniejsze frakcje popiołu unosiły się w atmosferze jeszcze przez wiele miesięcy, okrążając kulę ziemską, znacząco ograniczając natężenie promieniowania słonecznego dochodzącego do powierzchni naszej planety. Rok 1816 przeszedł więc do historii pod nazwą Roku bez lata. Zanotowano wówczas obniżenie się temperatury i znaczny spadek plonów zbóż w Europie i Ameryce Północnej. Pył wulkaniczny w atmosferze doprowadził do anomalii pogodowych takich jak śnieg w lecie i przyniósł klęskę głodu i nieurodzaju, szczególnie w Europie. A nic tak nie pozwala rozwinąć skrzydeł finansjerze niż kryzys.